Chciałbym Wam pokazać, w jaki sposób można zrobić przepyszną świąteczną nalewkę, idealną na prezent dla znajomych lub rodziny. Nalewka prezentuje się w ten sposób. Ma bardzo ładny bursztynowy kolor. Ja zakupiłem w internecie takie butelki o różnych kształtach z nadrukami świątecznymi. Do tego czapeczki, takie akurat Mikołaja na butelki, które też się ładnie prezentują. Wszystkie butelki, które kupiłem, mają korki. I teraz tak, korki mają tendencję do tego, żeby się podnosić w momencie, kiedy nalejemy po samą szyjkę nalewki, więc najlepiej jest też zaopatrzyć się w takie korki, w takie kapturki, przepraszam, termokurczliwe, które po założeniu nie dają możliwości, żeby ten korek się podniósł. Teraz przejdziemy już do konkretu, czyli do nalewki. Nalewkę najlepiej jest zrobić w 5-litrowym słoiku i podstawą tej nalewki są pomarańcze. Więc bierzemy 5 pomarańczy, kroimy te pomarańcze w cienkie plasterki i zasypujemy 1 kilogramem cukru. Ja już mam tutaj przygotowane takie pomarańcze pokrojone, zasypane cukrem. Nie będę Wam pokazywał, jak tutaj to miażdżę, ponieważ dosyć sporo czasu to będzie trwało, ale te pomarańcze też trzeba z tym cukrem zmiażdżyć i odstawić to na jeden dzień. W ciągu tego jednego dnia możemy parokrotnie wstrząsnąć tym, żeby ten cukier troszeczkę szybciej się rozpuścił. Ale nie martwcie się, jeżeli następnego dnia tego cukru jeszcze troszeczkę zostanie, ponieważ cały proces tworzenia tej nalewki będzie trwał jeszcze kolejny tydzień. Ponieważ następnego dnia, kiedy już będziemy mieli te pomarańcze z tym rozpuszczonym cukrem, będziemy musieli dodać takich składników jak 4 laski cynamonu, 8 goździków, 3 owoce kardamonu, 50 ziaren kawy. Najlepiej, jeżeli to by była kawa arabika. Ja akurat kupiłem taką kawę, ale możecie kupić każdą inną kawę. Ważne, żeby to była arabika. Dodajemy dwa woreczki 16-gramowe cukru waniliowego, albo możecie dodać jedną laskę wanilii. Pamiętajcie o tym, żeby tą laskę przekroić wzdłuż, żeby ten aromat lepiej się wchłonął nam w nalewkę. I dodajemy 5 łyżek miodu. Najlepiej, żeby to był miód naturalny. Ja akurat dodaję tutaj wielokwiatowego miodu. Nie kupujcie miodów sztucznych, ponieważ one mają zupełnie inny smak i mogą zepsuć smak tej nalewki. Także to są wszystkie składniki, które tutaj już opisałem. Tak się patrzę, czy jeszcze czegoś o czymś nie wspomniałem, ale to już wszystko chyba będzie. I teraz do tego dodajemy 50% spirytusu i 50% wódki, czyli pół litra wódki i pół litra spirytusu 95%. Ja już tutaj mam przygotowaną taką mieszankę. Mniej więcej tyle to wychodzi. W takiej buteleczce sobie to przygotowałem. I teraz tak, w momencie, kiedy minie kolejnych 7 dni, taką nalewkę musicie przefiltrować. Ja używam do tego takiego lejka spiralnego i wkładów specjalnych filtracyjnych do tego. Jeżeli chodzi o filtrowanie, dosyć długo to trwa, dlatego że te wszystkie składniki, które tutaj się znajdują w tej nalewce, te filtry zapychają, więc pamiętajcie, że no, filtrowanie tej nalewki też Wam troszeczkę czasu zajmie. Ale no, mam nadzieję, że efekt końcowy będzie wart tego i Wasi znajomi, Wasza rodzina będzie zadowolona z prezentów, które przygotujecie im.